rundy mogliśmy widzieć już tą pozycję.
Myślę, że Kizo Woziński dosyć sporą lekcję z tej pierwszej rundy wyciągnął. I druga może wyglądać już zupełnie inaczej. Nadal jest zdeterminowany.
Zaczynamy kolejną rundę. Ruszyły wiatraki, odpalili chłopaki.
Tak, zaczęła się bardzo podobnie. Zaczęła się lekką, stójkową dominacją Kiza Wozińskiego. Oj, przyjął teraz Makowski!
Ho, ho, ho. Zatańczył na nogach.
Zagrożony!
Ale klinczuje i próbuje dojść do siebie. Po...
Niesamowicie dzielnie przetrwał tą bardzo trudną dla niego sytuację. Mamy teraz sytuację pod siatką, presję stosuje Makowski.
Nie wiem, co tu się stało. Sędzia poprawił szczękę. Kontynuują walkę. Jest klincz pod siatką. Jak to się zakończy? Myślę, że
Ło, było gorąco, ale świetnie przetrwał to Makowski. Aż nie mogłem uwierzyć, ale udało się. Teraz stosuje pressing pod siatką.
Nie łap siatki.
złapał siatkę, sędzia go upomina, ale walczą dalej. Jest klincz. Oboje.
Jeszcze raz to zrobisz, odejmuję punkt.
No, słychać tu komendę od sędziego, że to było specjalne wyplucie szczęki.
No ta strategia nie przynosi nic dobrego.
I obalenie! Makowski znowu obala. I znowu mamy teraz półgardę. I przechodzi.
I za chwilę dosiad, i dosiad fantastyczny.
Pięknie.
Praktycznie Kizo tutaj nic nie zrobił, żeby go powstrzymać. Mamy dosiad i mamy systematyczne obijanie.
No i półtorej minuty ma na dokończenie dzieła Makowski.
Broń się, czerwony.
A Kizo na ucieczkę.
Dostał ostrzeżenie Kizo właśnie, że ma się bronić, bo jeżeli nie będzie tego robił.
Stop!
Znowu mamy ochraniacz wypluty.
Nie wypluwaj szczęki. Start!
Wznowienie pojedynku. Znowu się skleił.
Tak, wraca do swojej sprawdzonej strategii Patryk Kizo-Woziński.
No myślę, że samym sklejeniem tutaj dużo nie wskóra. Musi kombinować, musi wypychać te biodra, próbować uciekać z tej pozycji.
Wznowienie pojedynku. Znowu przede wszystkim musi sweepnąć i wtedy to on będzie sprawdzonej strategii Patryk Kizo-Woziński.
Się skleił. Tak, wraca do swojej górą. Ma wolną lewą stronę.
Może to zrobić.
No myślę, że samym sklejeniem tutaj dużo nie wskóra.
Zwłaszcza, że Makowski też aż tak specjalnie nie pilnuje tego, żeby obronić się przed sweepem.
Musi kombinować, musi wypychać te biodra, próbować uciekać. Znowu się skleił.
Może dlatego, że wie, iż Kizo nie ma pomysłu, jak z tego dosiadu uciec.
Tak, wraca do swojej
Praca góra.
No widocznie tej lekcji na treningu nie odrobił Kizo. Jak uciekać z dosiadu. Ale próbuje to przetrwać. Próbuje robić co może. Klinczuje, zasłania się.
Zrobił teraz dużo miejsca. Zauważ, ile miejsca zrobił Makowski
Uważaj na palce.
Tak.
na ucieczkę Kiza.
Nie wkładaj palcy w oczy. Broń się, czerwony.
I to może się zaraz zakończyć. Przyspiesza, uderza, coraz więcej ciosów dochodzi do głowy.
Palce.
Tempo nie jest duże, ale te ciosy dochodzą do głowy.
Broń się czerwony.
Kolejna komenda, broń się czerwony, sędzia może to przerwać.
No jeżeli nie będzie aktywnej obrony, no to nawet powinien to przerwać.
Do narożnika.
Ale przerwał gong! Co dalej?
No myślę, że parę sekund dłużej sędzia mógłby przerwać ten pojedynek, bo Kizo nie wykazywał e, defensywy, nie, nie było pracy, nie było ruchu.
Coś mi się wydaje, że trzecia runda dla Patryka Kizo-Woźnickiego to będzie wszystko albo nic.
Możemy powtórzyć się sytuacja, którą właśnie oglądamy na powtórce. No piękne trzy sierpy tutaj mocnej obrony w wykonaniu Kiza.
Trzecia runda dla Patryka Kizo-Woźnickiego. Jak gdyby wszystko ubiegł
Sytuacja, którą właśnie oglądamy na powtórce.
dla Patryka Kizo-Woźnickiego. Jak gdyby wszystko ubiegł
Piękne trzy sierpy tutaj mocnej obrony w wykonaniu Kiza.
dla Patryka Kizo-Woźnickiego. Jak gdyby wszystko ubiegł
Piękne trzy sierpy tutaj mocnej obrony.
Pierdala po miesiącu większość zjadam, zasięg rośnie, ja na mecie, ty na starcie, przykra sprawa. Czuję w łakach tą nienawiść, w sumie mnie to tylko bawi. Youtubera nie są nawet w stanie tutaj zranić. Kevlar w głosie i na bani, będą tu przychodzić fani. Na ich pogrzeb zaorani, dziś zatoną jak Titanic. Strzelam serią Kałasznikow, a ta amunicja real talk, wyświetlenia mówią.